Siemka, siemka, witam w kolejnym moim odcinku. Jestem nadal, jak mówiłem, ze Star Warsa. Tamtą chwilę, w poprzednim to byłem chwilę na Minecrafcie, jak już mówiłem. Dobra, dobra. No, tak, że miałem spokój. Jak zginąłem, to od razu koniec filmika, bo teraz bo się zdenerwowałem. Już myślałem, że ja nie mam licencji i że mi się ity skasowały. Bo po prostu, jak mówiłem, zapomniałem, że mam licencję na zabijanie. Mam kolegę Finshifsa, subskrybujcie kanał, ale nawet czasem denerwuje się i mówi, no i kłamie ciągle. No, wziął mnie po prostu, się na mnie wkurzył i nie chce nawet ze mną już gadać. No. Se weźmiemy hełmik. Będę z wami sobie tak gadał, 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 gadał. Gadał, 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 gadał. O, gadał, gadał, gadał. Łatwy. Bierzemy dioksa. Mieć. Weźmiemy swoje kolce survival. Się ciupiemy. Łatwy. Łoto! Skąd oni mają te mieczyki? O! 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 O to! Łoto! Nie! On co se crafta, muszę tutaj gdzieś lecieć. No. Boże, dobra, wezmę sobie jeszcze. Ale teraz sobie wezmę po prostu tych. To. Dobra, niech się ze mną obudzi. Bum, bum, bum.
Weź się ciupcie. No. O, spoko, spoko, dawać. Bij się, bij się, bijcie się, bijcie się, bijcie się ze mną. Dawać, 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 dawać. Bum, bum. Teraz nie żyjcie. Hu, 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 hu. Nie mięso mam, dobra. O, to tak, widzicie, ciupać się letko umiem. Wezmę sobie jeszcze łuk, teraz będzie 1000 razy lepiej. Wejdę sobie na lampę. I survival. O, dupę nie. O, chodź, dodać boom. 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 A wezmę sobie teraz łuk wielki. Wielki łuk. Boom. Dla wielkich wojaków. Boom. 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 Och. Klipy. I teraz miecz wielki. No, jak mówiłem, najwięksi wojacy tego. Łatwić.
Dobry.
Ci. Jo. O, bu, bu, bu. Hua. Mam sztabkę złota. Sztabkę złota mam. Sztabkę złota. To mam. Wezmę sobie koksy. Chyba. Moje koksy piękne.